Ochotnicza Straż Pożarna w miejscowości Niechłonin w gminie Płośnica ma już 100 lat. Z tej okazji w ubiegły weekend odbyły się obchody tej okrągłej rocznicy. Wszystko zaczęło się oczywiście mszą świętą, po której pododdziały prowadzone przez Młodzieżową Orkiestrę Dętą przemaszerowały do miejscowej jednostki. O szczegółach mówi wójt Krzysztof Groblewski.
W dniu dzisiejszym obchodzimy Gminny Dzień Strażaka i stulecie powstania Ochotniczej Straży Pożarnej w Niechłoninie. Jednostka zasłużona, 100 lat działalności, przewinęło się bardzo dużo ludzi, wymiana pokoleń, a jednostka dalej trwa, rozwija się. To widzimy na co dzień, że na strażaków z Niechłonina można zawsze, zawsze liczyć.
Znaczenie dla całego regionu jednostek ochotniczych straży pożarnych, takich jak ta w Niechłoninie, docenia marszałek Gustaw Marek Brzezin, którego nie mogło zabraknąć na uroczystości.
Stulecie obchodów funkcjonowania jednostki OSP to zawsze wielkie wydarzenie i wielopokoleniowa praca. A tutaj w Niechłoninie szczególnie widać, jak jednostka jednoczy się nie tylko wokół swojego zadania, ale również życia społecznego, życia wiejskiego. Wspaniale popracowali, wybudowali w dużej mierze czynem społecznym przy wsparciu samorządu gminnego, samorządu wojewódzkiego swój dom, remizę, świetlicę i myślę, że przemiana, którą było tutaj dzisiaj widać, bo młody prezes, gwarantują, że ta jednostka będzie dobrze służyła dla całego społeczeństwa, zabezpieczała również wszystkie funkcje ochronne w powiecie, a cieszymy się, bo takie działania jednostek na miejscu powodują rozwój też całego regionu Warmii i Mazur. Także gratulacje, powinszowania i obyśmy dalej tak dobrze współpracowali.
Uroczystości były okazją do wręczenia druhom odznak i medali. Ci najdłużej służący lokalnej jednostce i całej społeczności otrzymali również pamiątkowe statuetki.
Wszystkim strażakom życzę bezpiecznych powrotów z akcji, żeby te akcje były przeprowadzone profesjonalnie, z należytym poszanowaniem mienia ludzkiego, ale oczywiście, żeby było to mienie czy życie ludzkie uratowane. Wszystkiego dobrego.
Przyłączamy się do życzeń i przypominamy doskonale znane, ale zawsze aktualne powiedzenie. Tylu powrotów, ile wyjazdów.